Te trzy kropki on ma od początku.
A ty raport piszesz, tak, Janek?
On raport pisze, 6000 godzin na służbie, lecimy, nie śpimy.
Ja teraz chyba 30 stron.
No to technicznie...
Dobra, czyli tak, dodałem teraz tak.
Mhm. W ogóle to ja powinienem tą broń mieć przy sobie i tak.
O kurwa, jeszcze lepiej.
Jakbyśmy już tak mieli bardzo iść tą stroną, to ja nie wiem, czy pan Montana jest poczytalny, ja powinienem ją jeszcze trzymać, ale dobra, nie no, spoko.
Co pastor pierdolisz? No jak niepoczytalny, cholera jasna.
Dobrze, no jaka jest definicja ruchu?
O Jezu, to już było dwa razy mówione.
No to powinien pan wiedzieć, jeżeli jest pan poczytalny.
Ale po co my mamy raz jeszcze poruszać ten sam temat?
O, no, nieźle poczytalny jest. Diego zapisze.
Ale wyjaśnij mi, pastor, po co poruszać ten sam temat. A kurz, definicja kurzy. Ja chcę w końcu definicję kurzy poznać.
Brud. No mówiłem, a widzisz, pamiętam, a wiesz dlaczego? Bo jestem poczytalny. Poczytalny jestem. Nieźle. A ruch?
Ruch to bardzo proste, kto odbije, ten zapierdala.
Ale jak kurz to brud?
No, panie Diego, jaka jest definicja ruchu?
Ruch?
Tak.
Ruch to jest na przykład definicja, może być
Nie na przykład, definicja, a nie przykład. Definicja ruchu.
definicja ruchu, przemieszczanie się.
Nie, to jest zmiana położenia względem Tak, zmiana położenia względem wybranego układu odniesienia.
Chodzi o tą definicję z fizyki. O, no właśnie.
Nagle się panu przypomniało.
No.
No właśnie.
A co ten kurz?
Pył powstały ze sproszkowanych ziarenek piasku, ziemi i cząsteczek różnych ciał. <laughs> Na przykład.
Co pierdolenie.
Nie, dobra, nie wiem, co jest kurzem. Żartowałem.
Zapisz to Diego.
Nie no, ja już pierdolę, już mi się pióro rozlało, już jestem zły. Więc tak,
A skąd to wiesz, Forsen CD?
tą broń to ja już bym odpuścił, bo ja nie wiem, o co chodzi z nią.
O, kolesiostwo na komendzie.
Bardzo możliwe, że tu szef popłynął albo pastor popłynął, więc obydwoje będziecie pierdzieć pasak.
Pewnie. Nie, wie pan, Diego, co? Ja popłynąłem.
Aha, no to ksiądz będzie pierdział.
Nie, nikt nie będzie. Ty, panie szefie policji, bo on chyba grozi nam. Panu, mi to może, ale panu?
No nie grożę, ja jestem, że tak powiem, bardzo sumienny. No jak się coś stało, to się nie odstanie.
Mhm. Okej. <laughs> A co?
Panie Diego. A co się stało w ogóle?
<laughs> A co się stało?
No właśnie, no stało się tak, że byliśmy na momencie, jak Diego zapierdolił kijem panu szefowi w łeb, on widział baranki.
Jaki Diego?
Jaki Diego? Diego
Kurwa,
Ty jesteś Diego.
zapierdolił policji w łeb, ty!
Diego to ja.
Montana do niego Diego mówi.
Dobra, ja nie mogę stać przy nim.
Bez sensu, nie zapisuję tego, wychodzę.
No.
Nie będę tego pisał, nie bawię się z wami już.
Dobrze, pan nie zapisuje. Dobrze, no to jak nie ma żadnych akt, to wychodzę. Jest tak jest.
Całe szczęście, że tu się
No nie właśnie.
Bronić i służyć.
wszystko nagrywa, matko.
Policja to koksy. Służyć i... Pan otworzy, bo tu drzwi zamknięte.
Pan siada na tym krześle.
A przepraszam, pan jest w ogóle dotyczy pana sprawa? Bo policjant prowadzący wyszedł, powiedział, że pierdoli to.
<laughs> Janeczku.
Więc ja również to pierdolę.
Jestem, jestem, jestem. Musiałem
Janeczku,
A, jednak
się wody
a
jest jedno.
napić.
No to teraz siadam. Nie no, jak jest prowadzący, to siadam.
z tą ucieczką co?
Z ucieczką?
No, pasażerem byłem, ja nie
No.
No ogólnie pastor jak zwykle jest pasażerem.
uciekałem. Nie, akurat teraz byłem pasażerem.
Ale pasażer też odpowiada za ucieczkę.
Nie, no ale co miałem zrobić? Przedzielić kosą pojazd na dwa bolidy i swój zatrzymać? No, albo co miałem wyskoczyć z pojazdu, żeby mnie policja przejechała za nami?
Nie.
W ogóle za co my byliśmy ścigani?
Też nie.
Za udział w wyścigu nielegalnym.
Nielegalnym.
No to ja nie wiem, ja się nie ścigałem.
A co najgorsze, pastor był organizatorem tego wyścigu. I co najgorsze, Max Power ma to na daszkamie, co się okazuje.
Nie.
Sam to zgłaszał.
I ja też to mam na daszkamie.
Max, zobaczmy. No, ja chcę zobaczyć, jak organizowałem wyścig. Nie organizowałem żadnego wyścigu, co pan?
Przecież pastorze, przecież pastor tu, pastor od tego, derby nie, tylko ten wyścig jeden nielegalny z komendy Sandisha.
Ja organizowałem te wszystkie derby i to wszystko? Od Sandy? Nie.
Tak.
Tak.
Dobra.
Nawet pastor zaprosił na ten wyścig.
Janeczek
Tak.
a.k.a. Diego nawet zapłacił dole za udział.
Jak?
Pastorowi.
Co pan pierdoli, jak on był za darmo ten wyścig?
No
Nikt nie płacił nikomu. Diego, ty komu płaciłeś, powiedz mi?
Diego, powiedz, że się zapisywałeś.
Nie było, to był darmowy wyścig, na Twitterze nawet było napisane, że darmowy. Co pan mówi, jakaś zapłacenie doli?
A kto pisał na Twitterze?
No ja napisałem. No i co z tego? Dobra, nie chcę mi się.
A pastor to był co? Głosem ludu, tak? W tej sytuacji tego wyścigu.
Ja jestem dla ludzi, od zakonu dla obywateli. Jak jest organizowane coś, to tylko przypomnę na Twitterze, bo mnie ludzie słuchają.
Aha.
Bo dziwnym, dziwnym fartem, jak ja coś napiszę, że coś jest zorganizowane, to dużo ludzi przyjeżdża z jakiegoś powodu, więc po prostu zostało mnie poproszone, abym...
Aha. A to właśnie, ja niedługo organizuję...
Ja promotorem byłem wydarzenia, a nie organizatorem.
Aha.
Promotorem. No i co? Promotor.
Ja niedługo organizuję Zumba with LSPD, to może pastor napisze też, że tam pastor będzie, co? Może przyjdzie.
Oczywiście! Ja jestem dla ludzi.
No i super.
Od kościoła do dla ludzi. Nie ma problemu.
O.
W ogóle to policja brała udział w tym wyścigu, ale spoko.
No właśnie ten, Diego.
Diego, nieźle, żeś odjebał.
Dobra, niech będzie na mnie, no.
No to wybaczamy sobie w takim razie. Nie ma, ja nie jestem zły w ogóle. Nie jestem.
Diego.
Diego,
Opowiedz, jak to było ze strony uczestnika wyścigu.
No jak to było?
Kto kierowcą był?
No jak, no.